Drogi Prymicjancie, Ojcze Henochu, prywatnie, drogi kuzynie, czcigodni, zacni, drodzy rodzice Prymicjanta, siostro i bracie z rodzinami, wszyscy krewni, przyjaciele, bracia i siostry z tej parafii, wszyscy goście. Kiedy przed 37 laty mój świętej pamięci proboszcz, Stanisław Budniok wyprowadzał mnie procesyjnie spod drzwi domu parafialnego do kościoła dam mszę świętą prymicyjną. Rozpoczął swoje słowo, tym, co wypowiedział Bóg do Abrahama, a co możemy przeczytać w Księdze Rodzaju? Wyjdź z Twojej ziemi rodzinnej i z domu Twego Ojca do kraju, który ci wskaża. Te słowa usłyszane przez Abrahama odnoszą się do każdego powołanego, do każdego człowieka, wezwanego przez Boga do szczególnej posługi. Jak Abraham, taki składający śluby zakonne, czy przyjmujący święcenia kapłańskie. Opuszcza dom Ojca i Matki, by iść tam, dokąd posyła Bóg, by spełniać, jak pisze Święty Franciszek, święte, prawdziwe posłannictwo Boże. Dziś ojciec Henoch, jak już zresztą wspomniał, ksiądz proboszcz, jakby na moment tylko. Wraca do swojej ziemi rodzinnej, do rodzinnej parafii, by pozostawić tu swoje błogosławieństwo, wyrazić swą wdzięczność i udać się właśnie tam, dokąd pośle go Bóg. Także ze czcią chyli czoła przed tym domem. Przed tą ziemią, gdzie zrodziło się jego powołanie, gdzie Pan dotknął go swą łaską. Drodzy współbracia, w kapłaństwie i w życiu zakonnym wszyscy wiemy, że nie sposób powiedzieć o kapłaństwie wszystkiego. Tak wielka to i niezgłębiona rzeczywistość. Święty Jan Paweł II określił kapłaństwo dwoma słowami. Jest to dar i tajemnica. Powołanie kapłańskie jest darem, który, jak dodaje papież, nieskończenie przerasta człowieka. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, mówi Chrystus. A list do Hebrajczyków dodaje: Nikt sam sobie nie bierze tej godności, lecz tylko ten, który powołany jest przez Boga, jak Aaron. I kapłan nigdy nie zrozumie, dlaczego akurat on został powołany. Boże, wezwania chodzą różnymi drogami. Bynajmniej nie trafiają ani do najlepszych, ani do najmądrzejszych, czy nawet najporządniejszych, nie mówiąc już o najprzystojniejszych. Każdy młody człowiek może wybrać, kim chce być w życiu. Może wybrać swój stan, zawód, ale nikt sam nie może sobie wybrać kapłaństwa. Chociaż dar ten nie jest przeznaczony wyłącznie dla samego obdarowanego, a dla kościoła, jednak tylko od niego zależy, jak ten dar przyjmie i wykorzysta dla dobra ludzi czy dla własnej korzyści. Dlatego niezbędna jest. Nieustanna świadomość bycia obdarowanym i świadomość ogromnej za ten dar odpowiedzialności. Tajemnica powołania kapłańskiego znana jest tylko Bogu. Nie zbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi, pisze Paweł w liście do Rzymian. Drogi Henochum. Zobacz, ilu tu porządnych i uczciwych ludzi. Wielu z nich znasz, a przecież spotkasz ich jeszcze więcej, takich, których wiara powali Cię może na kolana, takich, których spowiedź uświadomi Ci, ile ci jeszcze do nich brakuje. Takich Którzy ma, może bardziej niż ty sam, będą szanować twoje kapłaństwo. I wtedy nieraz będziesz pytał, dlaczego ja, panie, i nie znajdziesz odpowiedzi. Zaufaj panu, powiesz mu swą drogę, a on sam będzie działał. Drogi Prymizjancie, wbrew temu, co się często twierdzi, śmiem powiedzieć, że nie jesteś drugim Chrystusem, alter Chrystus, ale też nie jesteś już taki sam jak inni ludzie. Często będziesz słyszał: Ksiądz to taki sam człowiek jak inni, to taki sam zawód jak inne. To nieprawda. Kapłanem nie zostaje się po otrzymaniu dyplomu ukończenia studiów teologicznych. Kapłanem zostaje się przez święcenia. A te wyciskają na Tobie znamie nowego zupełnie sposobu przynależności do Chrystusa. Odtąd jesteś tak blisko z Nim zjednoczony, jak to tylko możliwe. Tak blisko, że będziesz działał in persona eius, w jego osobie. Pan oddał się w Twoje ręce. Więc i ty oddaj mu siebie, bo gdy tego całkowitego oddania zabraknie kapłanowi, zaczyna się Tragedia Judasza. Mówi się, że kazanie prymicyjne to taki trochę program na kapłańskie życie. Dlatego najpierw chcę ci powiedzieć, żyj kapłaństwem i kochaj je. Nawet jeśli przyjdzie ci je realizować. W klimacie coraz częstszych dziś pretensji, pomówień czy bezpodstawnych nieraz zarzutów tych, którzy są ich autorami, musisz także kochać, musisz umieć przebaczyć. To zaś nie będzie łatwe. Idziesz jednak tą samą drogą, którą szedł Chrystus, a na niej Hosanna będzie się przeplatać z ukrzyżuj. Mnie prześladowali i Was prześladować będą. Dziś znów kapłani oddają życie za Chrystusa, za Jego prawdę, za drugiego człowieka i Jego godność. Ale czyż ziarno nie musi obumrzeć, aby mogło wydać plon? Tego obumierania będziesz doświadczał także wtedy, gdy będzie ci się wydawać, że to, co robisz, nie ma sensu lub nie przynosi żadnego owocu. Kiedy będziesz odczuwał osamotnienie, niezrozumienia, może i pogardę. Kiedy czasem i przełożeni cię nie oszczędzą. Kiedy będziesz widział, że zło, głupota i ignorancja są wszechobecne, a dobro zdaje się przegrywać. Kiedy zobaczysz, że fora internetowe są pełne nienawiści do chrześcijaństwa i Kościoła, a rzadko ktoś odważy się stanąć w ich obronie. I może wtedy będziesz pytał, czy jest jeszcze sens dziś być kapłanem w takim świecie? Tym bardziej, że wielu, nie widząc tego sensu, odchodzi i to nieraz w sposób ostentacyjny, w świetle Jupiterów, wypowiadając swe pretensje do kamer i mikrofonów. Otóż, odpowiadam. Jest sens. Właśnie dziś i w takim właśnie świecie jest sens być kapłanem, bo ten świat dziś bardziej potrzebuje kapłana niż kiedykolwiek. Potrzebuje prawdy, rozgrzeszenia i uświęcenia. Kochaj Kościół. Bo Twoje kapłaństwo zostało Ci dane najpierw dla Kościoła, abyś go przez nie budował i uświęcał. Nie byłoby Kościoła bez kapłaństwa, bez kapłanów. Dlatego Kościół najłatwiej pokonać przez kapłanów. W Kościele kapłaństwo jest służbą samemu Kościołowi i człowiekowi. Dlatego kochaj człowieka. Świadomość służby niech kształtuje twoją codzienność, a wtedy nie staniesz się kościelnym urzędnikiem osłym i niezdolnym do empatii. Służ. Pochylaj się Zwłaszcza nad człowiekiem prostym, ubogim, cierpiącym, o pogmatwanych drogach życia, nad Nikodemem i faryzeuszem. Miej dla każdego wyrozumiałość i miłosierdzie. I miej dla każdego czas. Miłość zawsze ma czas. Będziesz przez to obrazem Boga, który jest miłością i miłosierdziem. Dla każdego człowieka musi być miejsce w Twoim sercu. Zapomnieć, że się jest dla innych, to największa strata dla kapłana. Módl się. Twoja posługa ma być przekazywaniem tego, co otrzymałeś, ale i tego, co otrzymawszy, sam przeżyłeś. Jesteś pontifex, jesteś mostem, pomostem, pośrednikiem między Bogiem i ludźmi. Świadomość tego zdobywa się na modlitwie. To modlitwa tworzy kapłana jako pasterza. On sam siebie tworzy przez modlitwę. Także spełnianie próśb o modlitwę będzie jednym ze sposobów realizowania Twojego kapłaństwa. I przytoczę tu słowa wybitnego teologa Karla Ranera. Wiara dzisiejszego kapłana to wiara modlącego się, mistycznie kontemplatywnego kapłana, albo wiara żadna. I wspomnijmy jeszcze świętego Franciszka Asyżu, którego Biograf Tomasz Czelano pisał o nim, że nie tyle się modlił, ile cały stawał się modlitwą. Kapłanem stałeś się przez święcenia. Dobrym kapłanem staniesz się przez modlitwę. Nawracając innych, sam musisz się najpierw nawracać. A to rozpoczyna się na modlitwie. Całe swe życie koncentruj wokół Eucharystii, która jest źródłem życia chrześcijańskiego, a tym bardziej kapłańskiego. Stawiaj Eucharystię najwyżej, czcij ją, gorliwie sprawuj, by była głównym sposobem Twojego apostolstwa i uświęcenia. Ucz się od Eucharystii być sobą, ale nigdy dla siebie, jak Chrystus. Bądź dobry jak chleb i dawaj się łamać jak chleb. Zdobywaj wiedzę i mądrość. Bądź znakiem. Znakiem Chrystusa, ale to znaczy także znakiem sprzeciwu. Ludzie mają i będą mieli różne koncepcje kapłaństwa, także Twojego. Chrystus ma tylko jedną, bo tylko jedno jest Jego kapłaństwo. I do tego ideału musisz ciągle dorastać. Musisz bardziej słuchać Boga niż ludzi. Prędzej czy później. Świat wystąpi przeciw tobie, gdy będziesz piętnował zło według Ewangelii Chrystusowej. Ale nie możesz milczeć. Powtarzaj za świętym Pawłem: biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Miej zawsze świadomość, że jesteś posłany. Bądź ludzkie sumienia, czy to się komuś podoba, czy nie. Nie szukaj popularności. Nie schlebiaj ludzkiej opinii. Nie płyń z falą. Działasz przecież w imieniu mistrza, który przyszedł ogień rzucić na ziemię. Przez świat, zwłaszcza przez media, kapłan jest ceniony dzisiaj, jeśli jest choć trochę kontrowersyjny i nieortodoksyjny. Nie daj się temu zwieść. Nie staraj się wygadzać ludziom, bo wszystkim i tak nie wygodzisz. Staraj się wygodzić. Tylko Chrystusowi. Nie pytaj, czego świat i ludzie chcą od ciebie, lecz czego chce Chrystus, bo tylko on jest prawdą. I tylko tej prawdy potrzebuje człowiek, nawet jeśli o tym nie wie lub wiedzieć nie chce. Tylko ta prawda stanowi światło w gąszczu różnych utopijnych i fałszywych doktryn. Współczesnego świata. Ojcze Henochu, idziesz w świat i w życie pełen ideałów i zapału. Oby ci ich nigdy nie zabrakło. Życie jest tylko jedno. Ty wybrałeś drogę najpiękniejszą, choć najtrudniejszą. Cóż bowiem może być piękniejszego i ważniejszego? niż współpraca z Bogiem w zbawianiu człowieka i świata. Ale też cóż może być trudniejszego i bardziej odpowiedzialnego? Może nie zawsze będziesz czuł się szczęśliwy, ale o ileż bardziej będziesz uszczęśliwiał innych, dla których jako kapłan będziesz ojcem, nieraz zobaczysz. Jakie cuda Bóg będzie działo przez ciebie i będziesz zdumiony. Na wysoki szczyt wchodzisz, ale na taki szczyt nie wchodzi się wygodną ścieżką. Tam wchodzi się na kolanach, z poranionymi rękami i w pocie oblewającym ciało. Wszystko jednak możesz w tym, który cię umacnia. W Chrystusie. Dlatego nie jesteś sam. Gdybyś tak myślał, zakwestionowałbyś samą istotę swojego kapłaństwa. Zanegowałbyś fakt, że to Chrystus Cię wezwał. Tradycyjna definicja kapłaństwa mówi: Sacerdos est homo Christum dans, Christum docens et ad Christum ducens. Kapłan to człowiek, który Chrystusa daje, o Chrystusie naucza i do Chrystusa prowadzi. Dawaj więc ludziom Chrystusa, głoś go i prowadź do Niego. A kiedy będziesz, kiedyś będziesz mógł powtórzyć za świętym Pawłem, w dobrych zawodach wystąpiłem, biegu kończyłem, wiary ustrzegłem. I z pewnością nie ominie cię wówczas czekający już na ciebie wieniec sprawiedliwości. Droga rodzino, prymicjanta, a zwłaszcza wy rodzice. Gdy w czasie chrztu Piotra kreśliliście mu znak krzyża na czole. Czy przeczuwaliście, że ten znak pójdzie za nim aż do momentu kiedy w jego ręku pojawi się już nie tylko krzyż, ale sam ukrzyżowany. Złożyliście Bogu wielkoduszną ofiarę, która z pewnością nie pozostanie bez nagrody. Ale nie zapominajcie, że to dla was nie kres Lecz dopiero początek tej wielkiej odpowiedzialności i idącej za nią wielkiej modlitwy, której wasz syn będzie potrzebował. Nie zapominajcie, że nawet matce Jezusa nie została oszczędzona kalwaria. Módlcie się więc za Niego. Błogosławcie Go. Wielką moc ma modlitwa i błogosławieństwo rodziców. Tego będzie najbardziej potrzebował i ma prawo liczyć przede wszystkim na tych, którzy zawsze byli mu najbliżsi. Amen.